Opinie i informacje w następnym programie, pół żartem, pół serio, są sponsorowane przez B C N Productions i należą do redaktora programu, Barbary Choroszy i gości, a niekoniecznie Alliance Communications Incorporated.
Dobry wieczór Państwu. Minęła godzina siódma i we wtorkowych tajemnicach świata w ostatni już wtorek miesiąca stycznia roku dwa tysiące dziewiątego przy mikrofonie kłania się pięknie Barbara Choroszy. Kłaniam się pięknie słuchaczom w Chicago, tutaj programu na żywo w metropolii chicagowskiej, jak również wszystkim internautom Stanów Zjednoczonych, Kanady, Starego Kontynentu, Europy, nawet Azji, drodzy Państwo, i dalekiej Australii, Ameryki Południowej, bo i tam, proszę Państwa, naszych rodaków za, w zakresie naszego radia, w zasięgu radia przybywa z dnia na dzień, a więc miło będzie mi dzisiaj, szczególnie miło powitać na antenie dyrekcję i redakcję, drodzy Państwo, pierwszego Radia Polskiego, które odważyło się podjąć temat Lucyny Łobos, przekazów i sprawy Egiptu. Będę miała przyjemność gościć na antenie panią Marię Kubacką, która jest redaktorem naczelnym tego radia. Myślę, że i pan dyrektor zabierze głos przy radioodbiorniku, aby przekazać Państwu, w jaki sposób doszło do kontaktu z przekazami Lucyny Łobos w Polsce, co skłoniło redakcję i dyrekcję Radia Idea do współpracy, ba nawet do wyjazdu do Egiptu. O swoich wrażeniach, o swojej pracy, o swoich możliwościach dziennikarskich w tym temacie opowiadać dzisiaj będą zatem zapowiedzeni goście. Numer do studia siedem zero osiem kierunkowy pięć dwa cztery dziewięć siedem sześć dwa. Telefon do biura programu bezpośrednio do mnie siedem siedem trzy sześć dwa pięć czternaście zero dziewięć. Mój adres elektroniczny barbara choroszy at yahoo kropka com. Stacji W P N A możecie Państwo słuchać zawsze w internecie pod adresem w w w kropka w p n a czternaście dziewięćdziesiąt a m kropka com. Natomiast wtorkowe tajemnice świata również są rejestrowane i archiwizowane na stronach internetowych w w w kropka mission pharaoh, czyli misja faraon kropka com, jak również projekt myślnik cheops kropka com, również projekt myślnik cheops kropka e u i na tą stronę również chcę Państwa zaprosić. Jest to niemieckojęzyczna strona projektu Cheops.
przy której współpracują zarówno Polacy zamieszkujący w Niemczech, jak również Niemcy i ta miła współpraca, o której również przy okazji więcej Państwu informacji przekażę, łącząc się z osobami, które bardzo żywo działają ze strony projektu Cheops właśnie na terenie, na terenie południowych Niemiec, dokładnie Tübingen. To te same osoby, które sprawiły, że odbyła się zarówno konferencja w Bazylei, jak również wcześniej w Stuttgarcie. Mam na myśli oczywiście panią Marię i pana Joachima Grycz, o których w przyszłości tą drogą również więcej informacji Państwu przekażę i najpewniej dojdzie do naszego spotkania antenowego. A zatem witam gorąco i serdecznie w dzisiejszym temacie. Mili Państwo, ważne wydarzenie w mieście Chicago już za kilka dni, dokładnie, dokładnie czwartego, piątego lutego lądują w Chicago nasi zacni goście, pani Lucyna Łobos-Brown i pan William Brown. I na owe spotkanie mam przyjemność zaprosić w imieniu Fundacji Wspierania Badań Archeologicznych The Mysteries of the World z siedzibą w Chicago na otwarte forum misji Faraon pod tytułem Wydarzenia roku dwa tysiące dziewiątego w misji ratowania Ziemi i na świecie. Forum obecne odbędzie się w sali placówki dziewięćdziesiątej S W A P przy sześć tysięcy pięć West Irving Park Road. Będzie to niedziela ósmego lutego o godzinie trzeciej po południu. Program będzie Fascynujący, to na co Państwo czekaliście. A zatem w prezentacji multimedialnej wzbogaconej filmami, zdjęciami, slajdami i oczywiście wykładem Williama Browna ujrzycie Państwo cały projekt archeologiczny na Gizę, na Hawarę i na Gizę również. Natomiast wszelkie aktualności zostaną Państwu przekazane w sprawie wyniku prac polsko-egipskiej misji archeologicznej w Hawarze. Miesiąc luty jest miesiącem bardzo bogatym już w wydarzenia, więc za chwilę Państwu przedstawię plan, jaki został ustalony do połączenia wszystkich działań, z których niektóre będą musiały odbywać się symultanicznie, z tego też względu, że i czasu jest coraz mniej, a powaga chwili wymaga, aby w czasie pobytu gości również dopełnić innych formalności, innych spraw, które zostaną Państwu również w stosownym czasie przekazane. Natomiast informacje dotyczące zakupu biletów i przybycia na forum Misji Faraon znajdziecie Państwo zarówno już na stronie internetowej Misji Faraon w w w kropka mission pharaoh kropka com. Powtarzam zawsze, że można wchodzić po polsku. Misja Faraon, również wyszukiwarka Państwa zaprowadzi bezpośrednio na stronę, czy w języku polskim, czy w języku angielskim. Informacje i rezerwacje w Nature Beginnings, to jest nasz podręczny sklep na mieście Misji Faraon, przytulony do sklepu ziołowego, do którego nieustająco Państwa zapraszam po zdrowie naturalne, do pani Basi Ksepko. Mieści się on pod adresem pięćdziesiąt dziewięć czterdzieści pięć West Lawrence, to jest przy Lawrence i Austin, a numer telefonu siedem siedem trzy dwieście osiemdziesiąt dwa trzynaście czterdzieści cztery. dwieście osiemdziesiąt dwa trzynaście czterdzieści cztery. Bilety są już do nabycia w cenie dwudziestu dolarów, natomiast mamy do Państwa przeogromną prośbę. Wybiera się bardzo dużo osób, w związku z tym, że nie ma takiej sali, którą można naciągnąć jak guma, więc uprzejmie prosimy o wcześniejsze rezerwacje. Będzie też poczęstunek, z kilku powodów są nam potrzebne, że tak powiem, orientacyjne dane liczbowe co do ilości państwa przybywających na forum. Forum oczywiście jak zwykle w swoim programie ma, myślę, tu dla Państwa nie jest nowością, nie wspomniałam, ale dla osób, które być może po raz pierwszy spotykają się z naszymi sympozjami, forami czy też otwartymi spotkaniami, zawsze towarzyszy przekaz, przekaz channelingowy przez łączniczkę z Wrocławia, panią Lucynę Łobos-Brown. Będzie przekazane również orędzie od duchowego opiekuna ziemi, na rok dwa tysiące dziewiąty. Na channeling, czyli na połączenie z istotą duchową, która przybędzie na spotkanie, zawsze prosimy Państwa o przygotowanie przemyślanych pytań. Jeżeli mogę zasugerować drogą antenową, o to zawsze proszę w trakcie już spotkania, aby pytania były mądre, przemyślane i może już naprawdę na czas obecny dotyczące spraw ważnych. My sobie zdajemy sprawę, że właściwie każda sprawa dla każdego człowieka jest dla niego najważniejsza, dotycząca jego osoby. I po to są spotkania osobiste też na otwartych spotkaniach. Nie zawsze można udzielić odpowiedzi, szczerej odpowiedzi, a trudno, żeby były one nieszczere w momencie, kiedy odpowiada wysoka istota duchowa. Dlatego prosimy Państwa o powściągliwość w bardzo osobistych pytaniach, które będziecie Państwo formułować na forum publicznym i bardziej przenieść je na spotkania osobiste. Na forum publicznym prosimy Państwa, aby bardziej dotyczyły one spraw Ziemi, spraw Polski, Ameryki, świata. No i oczywiście misji Faraon i tego, co Państwo najpierw zobaczycie w prezentacjach, ponieważ najpierw będą prezentacje. Channeling zawsze odbywa się, czyli połączenie, przekaz z wyższego wymiaru od istoty, wysokiej istoty duchowej odbywa się na koniec naszych spotkań. Raz jeszcze powtórzę telefon i przypominam Państwu, że rezerwacji można dokonać również po zamknięciu sklepu. W tej chwili już Natural Beginnings, sklep jest nieczynny. Można zostawić wiadomość i zostawić króciutką informację. Osoba o nazwisku takim i takim, czy imieniu i nazwisku prosi o zarezerwowanie tylu i tylu biletów i bilety będą czekać w kasie. Kasa będzie oczywiście otwarta już na godzinę przed rozpoczęciem <clears throat> forum. Kochani Państwo, spotkanie będzie wzbogacone również materiałami promocyjnymi, które Fundacja Wspierania Badań Archeologicznych, mówiąc po polsku Tajemnice Świata, przygotowuje dla Państwa za każdym razem, głównie mając w trosce osoby, które nie mają dostępu do mediów elektronicznych, czy też z trudem docierają do pewnych informacji odnalezionych przez ekspertów do spraw informacji, że tak powiem, ukrywanych przed ludźmi, dlatego też po najniż- najniższych kosztach, kosztach można powiedzieć produkcji yy, płyt, na których są <clears throat> rejestrowane ważne informacje, udostępniamy Państwu przy okazji naszych spotkań. Tak samo będzie i tym razem. Filmy, które przedstawiają stan faktyczny na planecie Ziemia, to czego ani naukowcom, ani ludziom myślącym, czy też wolnym mediom nie można mówić w mediach korporacyjnych, to drogą intergalaktyczną, czyli internetową obiega świat.
Wizytowanie tych stron wzmaga się z dnia na dzień już na czas obecny. Wręcz można powiedzieć, kilka tematów rozgrzewa do czerwoności pewne strony internetowe. Te filmy zostały przez naszych współpracowników przegrane i będą również Państwu udostępnione na spotkaniu. Co będzie jeszcze? Będą kryształy. Kryształy górskie, o których mowa jest w przekazach, jakie dobroczynne znaczenie mają dla ludzi na czas obecny i będą miały coraz większy im bliżej roku zero dwunastego, dlatego też drogą uprzejmości jednej z osób z fundacji zostały one sprowadzone i w takiej formie nieoszlifowanej również będą Państwu udostępnione na naszym najbliższym spotkaniu. Miłym takim akcentem również będzie, będzie ekspozycja obrazów pani Marii Mili Purymskiej, która nie tylko z zawodu jest malarką, ale pod natchnieniem, z, zwłaszcza w latach ostatnich, maluje obrazy, no właśnie, pod natchnieniem, krótko mówiąc, obrazy y, przedstawiające wizerunki aniołów, również przyrody, pięknych kwiatów. I pani Maria również dla fundacji, dla misji Faraon dokładnie przygotowuje niespodziankę, która, myślę, będzie obiektem aukcji, a przy następnym naszym spotkaniu aukcji, mm, może już po powrocie naszej, y, naszego poselstwa, które powróci z Egiptu i na tę okoliczność przewidujemy marcowe spotkanie. To tak krótko. Przechodząc jeszcze do spraw, drodzy Państwo, dotyczące misji Faraon na terenie Polski, pragnę poinformować Państwa, że w Polsce zostały wydane specjalnie na Polskę.